Dzisiaj chciałabym powiedzieć o kilku produktach, które będą miały pozytywny wpływ na pamięć. Zaburzenia pamięci, zaburzenia zapamiętywania często dotyczą osób w wieku 55+, ale nie tylko. Więc na pewno ten filmik kierowany jest dla każdego z nas. Co warto wrzucić do diety? Pierwszym takim produktem, składnikiem jest kurkuma. Kurkuma, która jest przyprawą. Ja bardzo często dodaję kurkumę do ryżu, do takich dań indyjskich, ale również kurkuma fajnie sprawdza się jako barwnik, ona ma taki ładny żółty kolor. Kurkuma jest silnym antyoksydantem, przeciwutleniaczem, czyli tutaj ma działanie ochronne, jeżeli chodzi o procesy starzenia, czyli spowolnia starzenie również układu nerwowego, jak również świetnie wpływa na procesy pamięciowe. Następny produkt, po który warto sięgać, jeżeli chcemy wspomóc pracę naszego mózgu, to produkt taki jak ryby. Ryby są, tak jak już wspominałam w innych filmach, ryby są bardzo dobrym źródłem kwasów z rodziny omega-3 i czasami mówi się, że ktoś nie ma oleju w głowie. Nie ma oleju w głowie, czyli można powiedzieć, że ma trochę większe problemy z pamięcią, z koncentracją, z zapamiętywaniem, przetwarzaniem informacji. I właśnie te dobre oleje zawarte chociażby w rybach będą usprawniały te procesy. Dodatkowo mówi się, że właśnie oleje omega-3 nawilżają szare komórki. Oleje omega-3 to nie tylko właśnie ryby, ale chociażby kolejnym takim produktem, który warto jest wprowadzić do diety, jest to olej lniany czy chociażby siemię lniane. Olej lniany możemy spożywać na zimno, jako dodatek do sałatki, surówki, ale też możemy sobie ten olej lniany spożywać jako samodzielnie, na łyżeczce każdego dnia. Pamiętajmy, żeby olej lniany spełniał, tak jakby miał swoje właściwości, to powinien on być przechowywany w chłodnym, ciemnym miejscu, na przykład w lodówce. Nie kupujmy też dużych ilości oleju lnianego, żeby po prostu on nam się nie marnował. Olej lniany, siemię lniane to są produkty, które znowu dostarczają do mózgu tych dobrych tłuszczów, czyli znowu ten mózg nawilżają i usprawniają te wszystkie procesy pamięciowe. Kolejny produkt, który również ma takie działanie jak ryby, jak oleje, to awokado. Awokado, o którym już wspominałam w jednym z filmów, że może być zamiennikiem dla masła, dla margaryny w żywieniu osób starszych, jako takie smarowidło. Awokado też fajnie łączy się z na przykład jajkami, z bananem. Możemy przygotować taki fajny deser, banan, awokado i kakao i wychodzi nam taki fajny deser czekoladowy. Awokado też może właśnie być jako dodatek do jakiejś sałatki, więc jego tak jakby sposób przyrządzania jest naprawdę bardzo dużo. I awokado jest właśnie też źródłem tych dobrych tłuszczów, czyli nawilżenie mózgu i usprawnienie pracy układu nerwowego. Ważne jest też to, że awokado korzystnie wpływa na stawy, więc tutaj kolejny taki plus, zwłaszcza w żywieniu osób 55+.
Co wprowadzamy jeszcze do diety, żeby mieć dobrą pamięć i koncentrację? Owoce takie jak pomarańcze, jak banan, jak winogrona, ponieważ te produkty zawierają potas. Potas, który dotlenia mózg, który usprawnia proces zapamiętywania. Kolejny fajny produkt, który myślę, że każdy z nas zna, to gorzka czekolada. Gorzka czekolada, która jest, można powiedzieć, że zawiera antyoksydanty, czyli również znowu spowolnienie procesów starzenia, jak również usprawnia tutaj te procesy pamięciowe. Po co warto jeszcze sięgać? Na pewno buraki i rośliny strączkowe. Buraki i rośliny strączkowe są dobrym źródłem żelaza, a żelazo tutaj jest odpowiedzialne za transport krwi, transport tlenu w krwi. Więc im szybszy przepływ tlenu, tym większe dotlenienie mózgu, tym jest ten mózg bardziej efektywny. Dodatkowo buraki mają również takie właściwości oczyszczające krew, więc są też z tego względu bardzo pożądane. Co jeszcze? Jajka. Jajka, które zawierają w swoim składzie lecytynę i cholinę, dwa neuroprzekaźniki. I jajka tutaj na pewno będą usprawniały procesy myślowe. Jeżeli chodzi o osoby w wieku 55+, każdego dnia mogą spożyć jedno jajko. Lepiej jest, jeżeli wybierają jajka w postaci gotowanej, aniżeli smażonej, ponieważ, tak jak mówiliśmy sobie wcześniej, smażenie też gdzieś w zdrowym żywieniu staramy się ograniczyć. Na pewno ostatni produkt, który mi się teraz przypomniał, to orzechy. I tutaj na pewno orzechy włoskie, które nawet swoim kształtem przypominają mózg. Orzechy takie jak olej lniany, jak siemię, jak ryby czy awokado, one również dostarczają, znowu powodują takie naoliwienie mózgu i jego szybszą pracę. Ale oczywiście, żeby tutaj nasz mózg pracował na maksymalnych obrotach, to też potrzebuje paliwa, jakim jest woda. Czyli pamiętajmy o właściwym nawodnieniu, by wypijać z każdego dnia przynajmniej 2 litry płynów, w tym właśnie w większości, żeby to była woda. Woda usprawnia przenoszenie różnych składników odżywczych po organizmie, czyli właśnie też chociażby usprawnia dotlenienie mózgu. To, co jeszcze korzystnie wpływa na pracę układu nerwowego, to chociażby aktywność społeczna, czyli tutaj spotkania z przyjaciółmi, gry planszowe, czy chociażby aktywność fizyczna, która będzie tutaj też, mówi się, że w trakcie aktywności fizycznej bardziej się dotleniamy, więc na pewno tutaj układ nerwowy będzie sprawniej funkcjonował. Co jest ważne, Tutaj te wszystkie wymienione przeze mnie produkty czy czynności powinny się pojawiać w diecie jak najczęściej. Nie chodzi o to, żeby każdego dnia spożywać każdy z tych produktów, czyli każdego dnia na moim talerzu ma gościć kurkuma, ryby, orzechy, owoce, tak jak pomarańcze właśnie, buraki, że muszę jeść to codziennie. Nie. Ważne jest to, żeby każdego dnia przynajmniej 2-3 produkty znajdowały się na naszym talerzu, czyli na przykład jednego dnia zjem jajka, zjem sobie właśnie banana i zjem na przykład awokado, innego dnia sięgnę po kurkumę, po orzechy, po chociażby rybę i tak będę te produkty do diety wprowadzać. Czyli pamiętajmy, żeby zwiększyć pamięć, koncentrację, wybierajmy produkty przeze mnie wymienione oraz zadbajmy o ruch i taką aktywność społeczną.